Titisee-Neustadt, czyli najbardziej polska skocznia w Niemczech. Obiekt jest nawet całkiem niezły, ale dopóki nie otrzyma siatek przeciwwiatrowych i torów lodowych, nie powinien otrzymać homologacji na Puchar Świata. Cześć Państwu, Rudek z tej strony, a to czwarty odcinek Punktu HS.
Up in the air, I want you to jump. Jump.
HS-y jak widać póki co wlatują regularnie. Zastanawiam się jednak nad tym z turnieju czterech skoczni. Chcecie, abym zrobił to podobnie jak w sezonie 21-22, czyli rozbił turniej na dwa odcinki, czy tak jak zawsze, jedno wielkie podsumowanie? Komentarze jak zwykle wasze.
I want you to jump like you trying to.
Oczywiście pora na małą przypominajkę. Kamil Stoch podczas weekendu na Hochfirstschanze w 2021 roku wygrał tu po raz ostatni w Pucharze Świata. Patrząc na to, jak po tej wygranej wyglądała reszta sezonu Kamila i na to, co mówił w wywiadzie po swojej 39. wygranej, dziwnie wysokie wydaje mi się siódme miejsce w serii próbnej przed niedzielnymi zawodami, w których wypadł dosyć słabo. Pytanka także tego, czy Fuber da radę utrzymać się w top 30 Pucharu Świata. Przydałoby się. Francuzi mają całkiem niezłe zaplecze, jeżeli chodzi o młodzież, więc wydaje mi się, że jego dobre starty mogą zmotywować nie tylko wszystkich młodych, ale i sponsorów, a ci mogą spokojnie zapewnić im finansowanie na próby wdarcia się w top 8. Czy Gregor Deschwanden zdoła wygrać konkurs w tym sezonie, na przykład w Engelbergu? Gregor jest przykładem zawodnika niezwykle ambitnego. O swoim talencie dawał już znać nam wszystkim tak gdzieś z dekadę temu. Po drodze coś nie wypaliło, ale teraz nadgania. Chciałbym, aby wygrał, bo mu się to bardzo należy. A czy Engelberg będzie dlatego dobrym miejscem? Wydaje mi się, że tak. Co jest nie tak z Lindvikiem? Skoczkowie z Norwegii ogólnie wszyscy spuchli. Trudno jest być na szczycie, gdy nie możesz ponaciągać kombinezonu tu i ówdzie, nie?
I want you to jump. Jump.
Obiekt w Neustadt to jedna z niewielu skoczni, na której można ustać skoki na 150 metrów. Tyle podczas Pucharu Kontynentalnego w styczniu 2011 skoczył tu Maksymilian Mechler. Obecnie w kompleksie Hochfirstschanze znajduje się również mała 40-metrowa skocznia, która dla odmiany igielit posiada. Rekordzistą K125 jest Domen Prevc, który 11 marca 2016 skoczył tu 148 metrów.
Up in the air.
Liderem po polskim weekendzie nadal jest Pius Paschke, jednak trójka Austriaków w postaci Tschofeniga, Herla i Krafta depcze mu po piętach. Najlepszym z Polaków jest 15. Paweł Wąsek.
I want you to chump.
A dajcie spokój, ile sezonów będziemy jeszcze udawać, że wszystko jest ok? Kiedy ten włoski WF-ista wreszcie powie, słuchajcie, skoro w Austrii czy w Polsce skocznie, które mają homologację na Puchar Świata, mają przynajmniej sztuczne tory i igielit, to Titisee również musi je mieć. No kiedy? Przestaje mi się podobać, że mamy tutaj puchar kilku prędkości i wszyscy decydenci udają, że wsiogód i albo skaczesz, albo zamknij mordę. 58 skoczków na starcie. Powrócił Eric Belshaw czy Jules Chervet. Zabrakło Włochów, którzy bywali nieraz gorsi od przedskoczków. Deskorolkarz postanowił, że do Niemiec nie pojedzie Piotr Żyła. Dlatego też w składzie Stoch, Kubacki, Wolny, Wąsek i Zniszczoł mamy bić się o najwyższe cele. Pierwszy trening wygrał Paszke przed Nikaido i Wellingerem, drugi Wellinger przed Paszke i Herlem ex aequo. Wysoko w obu przypadkach był Wąsek i Wolny, ale Thurnbichler zdecydował, że wraz z naszym siedmioletnim talentem skakać będzie Olek Zniszczoł. Decyzja trudna i lekko kontrowersyjna, jednak jak się okazało w konkursie obroniła się. Chłopaki skakali bardzo równo i solidnie, jednak wszyscy, z którymi mieliśmy walczyć o potencjalne pudło, skakali jeszcze lepiej. 6 skoków poza 130 metr nie wystarczyło. Żeby walczyć o najwyższe cele, trzeba było latać w okolice rozmiaru skoczni. Konkurs super duetów wygrali panowie Paszke i Wellinger przed duetem Herl i Tschofenig. Sundal i Granerud zajęli po swoich skokach trzecie miejsce na podium. Wąsek i Zniszczoł ostatecznie na szóstej lokacie. Bestią nie do pokonania w piątek był Pius Paszke, który nie wylądował żadnego ze swoich skoków krócej niż 140 metrów, tak jak Jan Herl. Jednak Austriak wszystkie swoje próby lądował grubo przed linią 142 metra.
Up in the air.
Dzień później na skoczni znowu pojawili się nasi wszyscy bracia lotnicy w Chrystusie Panu. Jednakże mieli do udowodnienia sobie, kto tym razem jest najlepszy indywidualnie. Na początek standardowo eliminacje. Te nie były jakieś cudowne, a ich zwycięzcą został Gregor Deschwanden, pokonując Laniszka i Paszkego. Cała nasza piątka miała prawo startu w zawodach. Konkursiwo rozpoczęto o 16 z 10 rozbiegu. Erik Belshaw otworzył skakanie zetknięciem się nart z podłożem na punkcie K. Zawody nie były jakieś cudowne i wyrównane dla wszystkich. Wiatr, mimo że niezbyt często, to jednak próbował dokładać swoje trzy grosze do rywalizacji. Poważne skakanie rozpoczął Marusiak lotem na 129 metrów. Reszta chłopaków nie chciała być gorsza i zaraz po Ukraińcu skoczkowie zaczęli przekraczać 130 metr. Wśród nich Jakub Wolny, który wylądował na 131 metrze. 129,5 metra skoczył Domen Prevc, jednak podciął się nartą i zarył twarzą o zeskok. Na szczęście groźnego urazu nie było i w niedzielę również wystartował, ale o tym później. Co na progu zrobił Stoch, to jest kryminał, ale to i tak nic, jakie podskoki zaczął odstawiać tu Kubacki. Na szczęście Wąsek i Zniszczoł skoczyli bardzo przyzwoicie i dali nam punkty.
Po nich zaczęła się przeplatanka. Lepsze próby, takie jak Kobayashiego i Graneruda, były oddawane na zmianę z takimi jak Fettnera czy Nikaido. Ścisła czołówka jednak latała ponad warunkami. Na 139 metrów Sundala 140-metrowym skokiem odpowiedział Wellinger. 142,5 skoczył Deschwanden, ale wszystkich pogodził jednak Pius Paschke swoją kapitalną próbą na 144 metry. Druga runda również szła z dziesiątej belki, choć do czasu. Skoki też były dużo lepsze, choć też nie wszystkie. Od bomby Fettnera przez świetny drugi skok Stocha i Ipcioglu, drugą przyzwoitą próbę Wolnego, przez słabiutkie skoki Adriana Titela i Stefana Laje. Odległości może tego nie wskazywały, ale wiatr nadal próbował się wtrącać. Na szczęście przechytrzyć umieli go i Wąsek, i Zniszczoł. Ten drugi ostatecznie wskoczył na 9. miejsce w końcowej klasyfikacji konkursu. Na samej górze to dopiero była walka. Zaatakował Zajc, jednak jego podróż na pudło została przyblokowana przez Wellingera. 240 punktów rozdzielili między sobą Tschofenig, Deschwanden i Paschke w kolejności od trzeciego miejsca w górę.
I want you to chump.
Niedzielne skakanie odbyło się przy akompaniamencie przepięknej próby Michaela Hayböcka w kwalifikacjach do konkursu. Austriak pokonał zatem Piusa Paszkę i Angela Niszka. Cała nasza ekipa awansowała do 50. Najlepiej ósmy Kuba Wolny. Konkurs ten odbył się pod wezwaniem 0,4 punktu, bo o tyle wyciągnięto Piusa Paszkę na najwyższy stopień podium. Kosztem dużo lepiej skaczącego tego dnia Hayböcka, ale to za chwilę. Zawody z dziewiątego rozbiegu rozgrywane były na podobnej zasadzie co te sobotnie. Czyli trzeba było mieć farta, aby ulecieć albo dostać w cholerę dużą rekompensatę. To pierwsze przypadło Marusiakowi i Wolnemu. Obaj oddali kapitalne skoki, lądując prawie na 140 metrze. To drugie przypadło Stochowi, Johanssonowi i Domenowi Prevcowi. Kubackiemu przypadło zaś trzecie. Zasada ograniczonego zaufania do sztabu, który wzniósł go na wyżyny i brak możliwości liczenia długości skoku po przekątnej, bo jakby mu doliczyli te 2-3 metry, które uleciał w prawą stronę ze skoku, to może i by zapunktował. Kto wie. Kiedyś dla żartu rzuciłem w paru podcastach u Merona: Stoch, skończ karierę, stary dziadu. Ten odpłacił mi się wygranym Raw Air 2020 i kilka miesięcy później 39. zwycięstwem w Pucharze Świata. Myślę, że pora nawyzywać Kubackiemu, ale to może później, bo się rozgadałem. Do prowadzącego Wolnego doszusowali Eisenbichler i Forfang, który był nawet ex aequo z naszym skoczkiem. Jak na świetne warunki trafił Hayböck, tak 20 metrów krócej skoczył Wąsek i mógł już powoli się pakować na Engelberg. Doświadczonemu Austriakowi nie dał rady już nikt i ten na półmetku prowadził przed Paszkę i Sundalem. My mieliśmy jeszcze Stocha i Zniszczoła w drugiej serii. Gdy nadszedł jej czas, taki skok a la 2021 rok strzelił Granerud, co dało mu awans o 8 miejsc, pochłaniając Stocha, który nie dał rady oddać drugiej takiej samej próby. Tom oddali zaś Kobayashi, Geiger i Wellinger. Niestety rady nie dał też Zniszczoł. Top 20 się znalazł, ale 129 było słabym wynikiem.
Bombę za to odpalił Fettner, 145 metrów nie wystarczyło jednak na Herla, który skoczył 2 metry krócej. Mam wrażenie, że właśnie od tej próby zawody przyspieszyły w tak niemożliwy sposób, że nim się obejrzeliśmy, a Kuba Wolny miał już 140,5 metra na koncie i pewne miejsce w top 10 zawodów. Na samej górze po cichutku na pudło próbował wejść Lanišek, jednak o 0,4 punktu wyprzedził go Sundal. W wielkim stylu po 8 latach po 100 punktów chciał sięgnąć Hayböck, ale o 0,4 punktu wyprzedził go Paszke.
You to jump like you trying to get stuck in the air. If you feeling so lit and don't care. Shorty beating her face in the mirror, up in the air.
Jestem fanem tego, jak toczy się obecnie sezon dla Piusa Paszke, ale mam wrażenie, że jego i Sundala sędziowie za uszy wyciągnęli na pudło kosztem Laniška i Hayböcka. Bardzo to psuje obraz niedzieli, która była całkiem niezła, ale tak od 15 skoczka drugiej serii. Nasi zaczynają skakać coraz lepiej i mam wrażenie, że cieszynka Tomasza Pilcha przebije się do skokowego mainstreamu. Na koniec, oby słaba niedziela nie oznaczała, że wąsek zaczyna nam puchnąć. Paweł, jesteś nam potrzebny. Liczby do zapamiętania po tym weekendzie to 5, czyli ilość wygranych konkursów Piusa Paszke w tym sezonie. I 0,4, czyli o ile skrzywdzono w niedzielę Hayböcka i Laniška.
I want you to jump, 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 jump.
Skok weekendu to 145 metrów Hayböcka. Zawodnikiem weekendu zostaje Gregor Deschwanden. Zaskoczeniem weekendu Jewhen Marusiak, rozczarowaniem weekendu Dawid Kubacki. Mam nadzieję, że Żyła wystrzeli tak z formą, że Dawid będzie pokornie kajał się Thurnbichlerowi. Już za niedługo.
You trying to get stuck in the air.
Następny przystanek to Anielska Góra w Engelbergu. Wiecie, jak to się mówi. Polska górą, byle do Engelbergu i takie tam pierdoły. 2 lata temu tak zaczynałem HS po Engelbergu. Dzięki serdeczne za oglądanie. Był to już czwarty odcinek Punktu HS. Mam nadzieję, że ta seria Wam się podoba. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. W opisie znajdziecie wszystkie moje linki i te moje prywatne, i te nasze podnartowe. Poczujcie z nami moc wiatru pod narty i podziwiajcie piękno lotu. Dawno nie używałem tego pożegnania, w końcu muszę. Mówił do Was Rudek, na razie, cześć.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.